No cześć, z tej strony Kala, jest dzisiaj ze mną.
Dzień dobry.
No, a przedstawisz się?
Jestem Casias. Witam.
Cześć Kasi. I tak, jakiś czas temu zostałam w zasadzie chyba zaproszona, a i znowu mi muli, przez Casiasa na serwer jego.
Dzień dobry.
I będziemy tu nagrywać, mam nadzieję, że razem serię o nazwie... No jeszcze nie wiem, może coś serwerujemy z Casim?
Może być. Twój kanał.
No to gites. A muli Kasi, weź mnie walnij.
Mogę jeszcze?
Nie. <laughs>
Ale...
Ej, mnie muli. Ła, ła.
Tak zwany drewniany internet.
Tak, mam drewniany internet. Zaczekaj chwilę, ja się...
Odwróć się.
<laughs>
Jakie piruety?
No bo kurde, no ej. Nagrywałam chyba jakiś czas temu, niedawno całkiem odcinek, który jeszcze nie jest w trakcie montażu. I mi tak nie muli. Ej, słuchaj, miałam włączone tego Audacity, Frapsa, Minecrafta, Skype'a i jeszcze przeglądarkę won z mojego domu. I nic nie muliło.
Czekaj, muszę coś tylko zrobić.
No, naprawdę. Chwila.
A, ty umiesz właśnie. OP, OP.
Aha, Anna Kladwara. Ej, jeżeli mam... Ty to wyłączyłaś, prawda?
Nie, ty.
A, okej. Nie, bo chodzi o to, że mam ustawionego Minecrafta na szwedzki i...
What the fuck?
Aaaa! Aaaa! No ej, nie mul. Nie mul. Nie mul, kochanie. Nie mul.
A masz włączony ten nagrywanie?
Tak, mam włączone nagrywanie. Właśnie dlatego muli. Patrzcie.
No bo...
Patrzcie. Tak, to ja. No, mam zaje fajne imię.
Będziesz straszyć w nocy.
Tak, będę straszyć w nocy Casiasa. To jest mój domek.
I kartoflo.
I tak. I tu jest mój koń. Ładny, nie?
Mieszkasz z koniem w domu.
Tak, mieszkam z koniem w domu.
Ej!
<laughs> A tu. Jaskinia. I patrzcie, to zostało od Casiasa już pierwszego dnia.
No, bez płyty.
No, bez płyty. Ja <gasps> mam pseudo enchantu.
Ja się cieszyć, że coś masz.
Ej, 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 ej. No. <laughs> Foch.
Au!
No! No! No co, no co?
Won z mojego domu. No. Klikam. Wow.
Co dzisiaj będziemy robić?
Dzisiaj, jak przestanie mi mulić.
No to czyli <laughs> możemy zakończyć ten odcinek kiedyś może.
Czekaj. Czekaj. Dobra, zmienię sobie język na polski. Tak najpierw.
Ja gram na angielskim, najładniejsza czcionka.
Nie.
Czy trochę angielskiego trzeba douczać.
Pi. Ty masz się douczać, tak?
Cicho. Od czegoś trzeba zacząć.
A, co to?
Osioł. Co to jestem na swoim... Na chacie jestem swojej. Dobra, efficient. Protection. Co robisz?
Właśnie ustawiam sobie coś, żeby jak najmniej mi muliło.
Ty grasz na Minecraft Bezyczu, nie?
No.
To se ściągnij Optifine'a.
Wow, przestało prawie mulić.
Czekaj, zaraz ci powiem. Czekaj, tylko tekst sobie włączę na polski.
Znaczy ten.
Żeśmy się umieli jakoś dogadać.
Wow.
Ja mam chyba na najniższych.
Ej, słuchaj, teraz nie coś, że muli, to jeszcze. Nie, ej, bo normalnie Optifine'a mam, tylko chodzi o ten. No.
Ja mam tak, jakość grafiki szybka, gładkie oświetlenie wyłączone, te 3D wyłączone, jakość interfejsu normalna, jasność to nieważne, cząsteczki ograniczone. Dam ograniczone, żeby było widać, jak się te rozmnażają, te wszystkie, te dziwne. Odległość renderowania normalna, ale ty sobie możesz dać na krótka. Wydajność max FPS, animacja chodzenia wyłączona, zaawansowany OpenGL wyłączony, chmury wyłączone, bo są niepotrzebne, tekstury serwerowe to nevermind i używaj synchronizacji pionowej włączone. Spróbuj.
I muli. Prawie muli. Ej, znowu, no.
Co ci? Co znowu?
No Boże, nie mogę w drzwi wcelować.
Jesteś jak okulary. Nie słyszałaś może.
Idę spać.
Jest noc?
Under Clara. Odharknięcie lamy połączone z gęganiem.
Gę, gę, gę.
Na czas.
Rozumiem. Dopóki ty się nie położysz spać, ja też nie zasnę, więc...
Więc mi się nie chce spać. Idę spać.
Tak?
No. No ja nie oprowadzałeś po domkach, wiesz, jak ty możesz.
Wiem, oprowadzę jutro.
Dobra, idę.
<coughs>
Tak, to była przepyszna herbatka.
Pchi? To ja się tu kolą poję, a ty herbatkę.
Chyba. Nie, kole będę pił.
Ej, ja się dziwiłam, dlaczego tam chodzi zombiak i się nie pali.
Ma czapkę?
Nie. Coś mi tu... Pajączek! Cześć, pokaż oczyska. Masz takie ładne ocka.
Odzyska. A!
Mają takie ładne oczyska.
A! Fuck!
Ty też masz ładne oczyska.
Dziękuję.
<laughs> Nie ty!
Ej!
<laughs> Kamil ma ładne oczy.
Nie wiem, nie znam się.
No.
Nie spotkałem go
Mam <laughs> nadzieję, że się nie znasz. Wow, on ma kwiatka. Ojej. Ej, oni sobie dają kwiatki. Jakie to słodkie.
Prawie.
Do kogo ty strzelasz?
Do chmur. Które mam włączone.
Aha, zbieram twoje strzały.
Dawaj je. One są do odzysku. Ja jestem eko.
<laughs> Więc patrzcie, to jest domek Cassiasa.
Jest taki brzydki, że nie wiem.
Cześć, Cassias!
Witajcie, witajcie.
Dawno się nie widzieliśmy. <laughs> Nie trafiłeś do wody?
No. You don't say!
<laughs> Cassie, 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 mam coś dla ciebie.
Dawaj. Nie, nie, nie.
Przecież nie wylałabym na ciebie lawy. Zwłaszcza, że jutro... No. Jak jutro się źle obrócisz i mi przywalisz tym sztandarem w łeb.
Nie przywalę, nie bój się.
Ej. Tak, tak w sumie... Nie. Tak w sumie będzie najlepiej wchodzić.
Nie. Tutaj będziesz parkura ćwiczyć wchodząc do mojego domu. Tak 5 razy się przejdziesz tam i w tej i będzie git.
Co?
Już będziesz mistrz parkura. Właśnie, możemy kiedyś też parkura nagrać.
Tak. Ja nagrywałam kiedyś swojego pierwszego parkura w życiu. Miał mi zająć minutę.
A wyszedł?
No nie wiem, odcinek chyba 15 minut.
No.
Ej, w ogóle pierwszy raz spotkałam na tym, że się gra na creative, na kreatywie.
Co, grasz na kreatywie?
Nie, że się parkura gra na kreatywie.
No, gra się.
Przepraszam. A, nie! No ja cię sunę.
No mówię ci!
Co?
To ten dom był zaprojektowany specjalnie, żebyś umiała ćwiczyć parkura.
Ej, ale mi tu nie chodzi o...
Takie łale.
<laughs> Ale ty masz odzyska.
Ty masz za
Kto to mówi? Gościu z klocków.
Tak. I niebieskim poluwerkiem.
No właśnie. Co prawda na to nie mam w sumie nic do niebieskich pulowerków, aczkolwiek.
Niebieskie, to jest moja kuchnia. Nie pokażesz mojej kuchni. Już to co?
No bo spadłam.
Dobra, never mind. Kuchnia, kuchnia.
Nie, idziemy do kuchni.
No to ja sobie już idę stąd.
A, celuj tam.
Ja mogłem zostawić swoje strzały.
Patrzcie, to jest kuchnia Casiasa. Masz coś w lodówce?
Całe trzy chleby.
Bardziej myślałam o węglu.
Aha, bo ja to są odkryte, znaczy zakryte.
Dwa chleby, a tutaj pusto. Ej, chwila, on miał węgiel w tym.
Won od mego węgla.
Ojej, jej, jej. No ja ci chciałam tam wstawić dodatkowy ten...
No zbieraj sobie.
Wiesz, rozdzielić ci tam staka węgla, ale...
Okay. Tak.
Au.
I większość wziąć do siebie.
Ale... Patrzcie, pokażę wam jeszcze jedno magiczne miejsce. Jak tam trafię.
Kradziej diaksów. No jaki? Nie trafiłaś?
Gdzie?
No. O, jeszcze.
Cześć.
Tutaj.
Ty masz z czego? Kolejnego konia.
No, przyszedł sobie.
Sarny! Takiego szukałam.
Tu jest moja enchantmentownia.
Wow. Nie wiem, nie lubię enchantingu. Jest nudny.
<laughs>
Patrzcie, pokażę wam magiczną skrzynkę, a Cassie pilnuj, żeby nie było, że ukradnę.
Dawaj to! O!
<laughs> To może to?
Nie!
<laughs> A to?
Nie!
A to?
Nie!
Au!
<laughs> Co?
Au!
Już się beznadziejnie
Ej, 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 ej! Cassie?
Chcesz na solo?
A mogę ci tu wlać lawę?
Nie!
No właśnie. Dobrze, popatrzymy jeszcze tylko, co Cassie ma w innych, jak trafię na schody. Ej, bo w ogóle to mnie tak strasznie nie lubi to wszystko.
Już nic nie ma. No bo to było zaprojektowane specjalnie do ciebie.
Nie, mam na myśli Frapsa i tak dalej.
No, to jest coś innego.
No.
Nie ma innych.
Pewnie są.
Nie ścinaj tego drzewa. Proszę! Czekaj.
Dobrze.
Idę.
Mhm.
Idę.
Patrzcie, on wyszedł teraz z gry. Gdzie pójdziemy? Głupie pytanie, co nie? Jak to gdzie pójdziemy? <laughs> Nikt nie widział. Patrzcie, jaki cheater. I to też, no. W ogóle tak, jeszcze póki Cassiego nie ma, co powiecie na Don't Starve? Starve, Starch, jakoś tak. Co by na to? Bo ten, no. Jak mi tylko, no, Cassie prześle info, gdzie to mogę znaleźć. O, patrzcie, ledam farmera. No, jak mi tylko prześle info, gdzie to mogę znaleźć, to nagram. Ach, czemu to tak strasznie muli? Te dźwięki są straszne.
Jest dom zborowny.
Wow! Cassie wrócił! Cieszymy się!
Tak. I co ty robisz, kradzieju?
Stoję na domku.
Ciekawe czyim.
Nie widziałeś mnie?
Czy ja myślę o tym samym domku, o którym... Nie, masz szczęście. Nie wiem, gdzie jesteś.
Chłe, chłe, chłe.
A, dobra, już się widzę.
<laughs>
Już się namierzyłem.
O, on tu idzie.
Kurwa.
Ej.
Jest! Jaka przepiękna barwa głosu.
<laughs>
A!
A.
Ej! Czy to był zły głos?
Cassie! Bo Cassie mnie bije.
Ja się biję!
Tak, Cassie mnie bije. Ej, patrzcie, jaki ładny zachód. O, on tu idzie. On tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
Nie, nie, dobra, już się będę bił.
Ja ci nie wierzę, ale zaraz mnie coś będzie biło. A ja nie...
Ej! Boże.
Aj, idź, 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 idź.
Ja się... Popatrzę do góry na chwilkę.
Zaczekaj.
Tak, tak, na ten.
Zaczekaj. Dobra, w sumie ja muszę kończyć.
Już!
No, bo wiesz. Ej, jak on się tam... Au.
Jest budzik. No to chyba już był zrespiony.
A, dobra, no to co, kończymy? O nie.
Skeleton.
Dobra, kończymy Cassie.
Uhuhu.
Cassie, chodź tu do mnie.
Taki... Dobra, to był odcinek wprowadzający.
Tak, to był odcinek wprowadzający do serii. <laughs> Masz strzałę w głowie.
Ała. W oku.
Nie, w głowie. O, no, w głowie. Dobrze, no to my się żegnamy i papa, trzymajcie się i cześć.
Tak, że... Cześć, cześć, cześć.